Dziś opowiem Państwu o złotówce, jak wyglądała w dawnych czasach. Powstała ona pod koniec XV wieku na Sejmie Piotrkowskim jedynie jako jednostka obrachunkowa do obliczeń, a równa była 30 groszom. Odpowiadała ona wtedy złotemu dukatowi. Wartość złota szybko zaczęła jednak rosnąć i od tego momentu dukata dla odróżnienia nazywa się czerwonym złotem. Pierwszą monetą, którą można nazwać złotówką, był równy 30 groszom litewski talar Zygmunta Augusta, zwany półkopkiem, od kopy, dawnej jednostki oznaczającej 60 sztuk. Jego nominał w postaci rzymskiej liczby 30 widoczny jest na awersie między ramionami litery A z królewskiego monogramu. Tak naprawdę jednak pierwszą złotówkę zawdzięczamy Janowi Kazimierzowi, choć okoliczności, potop szwedzki, nie były dla Polski łaskawe. W roku 1659, by zwiększyć zysk państwa, Tytus Liwiusz Boratini zaproponował bicie drobnego szeląga, nazywanego później od jego nazwiska boratynką. Moneta ta wprowadzona została do obiegu po kursie przymusowym, zdecydowanie wyższym od wartości zawartej w nim miedzi, co w konsekwencji doprowadziło do wielkiej inflacji. 4 lata później na ten sam pomysł emisji monety podwartościowej wpadł inny dzierżawca mennic koronnych Andrzej Tymf. Pochodził ze starej niemieckiej rodziny mincerzy, a do Polski przybył około 1650 roku. Jego projekt opierał się na tych samych założeniach. Kruszec użyty do wybicia monety powinien kosztować znacznie mniej niż jej nakazany kurs. Tym razem jednak użyto srebra, by stworzyć monetę o wysokim nominale, czyli pierwszą polską złotówkę zwaną od nazwiska twórcy Tymfem. By zalegalizować, czy raczej osłodzić owo niemal jawne fałszerstwo, na awersie zamieszczono napis znaczący w tłumaczeniu: cenę daje ocalenie kraju i to lepsze jest od kruszcu. Nie dano się jednak zwieść i monogram królewski złożony z liter ICR rozwijano do sentencji łacińskiej znaczącej początek nieszczęść w królestwie. 3 lata temu kolekcję monet Zamku Królewskiego w Warszawie wzbogaciła wyjątkowa złotówka sygnowana inicjałami Andrzeja Tymfa. Od zwykłego Tymfa różni ją z pozoru tylko, choć raczej należałoby powiedzieć aż, portret. Należy uświadomić sobie wielką wagę tej różnicy. Zmiana taka wyraźnie nawiązywała do stempli tradycyjnych dobrych monet, które na awersie nosiły właśnie królewski portret. Warto też dodać, że złotówka portretowa jest wyraźnie cięższa, a jej średnica większa od tymfów z monogramem. Gdyby trafiła do obiegu, to zgodnie z prawem, które mówi, że moneta gorsza wypiera z rynku lepszą o tym samym nominale, zostałaby szybko z niego wyłowiona i przetopiona. Reguła ta oraz brak śladów użytkowania świadczą o tym, że była to raczej moneta próbna.
Obiegowe złotówki powróciły w czasach Augusta III. Wybijano je w niewielkich liczbach w Saksonii, ale także w Gdańsku, tak jak widoczny egzemplarz. Dalej odpowiadały one 30 groszom, jak głosi nominał widoczny na rewersie monety, były to jednak grosze pruskie. Po reformie menniczej Stanisława Augusta złotówka odpowiadała już tylko 4 groszom. W czasach insurekcji kościuszkowskiej wprowadzono także złotowe banknoty, w tym także rzadki dziś o nominale 1 złotego. W 1771 roku August Moszyński w imieniu Stanisława Augusta próbował wprowadzić do obiegu monetę z czystego srebra, co jakoby miałoby zapobiec fałszerstwom. Projekt nie udał się, pozostały jednak po nim próbne egzemplarze z efektownymi wyobrażeniami, w tym złotówka z tyglem menniczym i napisem Probatus melior, to znaczy sprawdzony lepszy. W XIX wieku złotówki istniały także w okresach krótkiego powrotu polskiej państwowości. W Księstwie Warszawskim jako równowartość 1/6 talara, później także w okresie Powstania Listopadowego już jako banknot. Ale i w rosyjskim zaborze emitowano złotówkę, zarówno w Królestwie Kongresowym, jak i później, krótko po Powstaniu Listopadowym, jednak już tylko jako ekwiwalent 15 kopiejek. Po odzyskaniu niepodległości złoty polski zostaje przywrócony w 1924 roku jako jednostka pieniężna, ale to już zupełnie odrębna historia.